Witam Was serdecznie, Mateusz Pruchniewicz z tej strony. Znajdujemy się w sercu Waszyngtonu, tutaj mamy Kapitol. Jedno z najbardziej uczęszczanych miejsc przez turystów na świecie. Dzisiaj mamy sobotę. Zobaczcie, jak wyglądają ulice Waszyngtonu. W sobotę o godzinie, nie wiem, która jest, trzynasta, czternasta. Tam widzimy Gierę. Jest to jedna z nielicznych osób, które są w zasięgu wzroku. Tutaj jakiś gościu sobie jedzie. Ludzi tam w parku nie jest zbyt dużo i zwiedzających. I tak oto wygląda Washington D C, stolica Stanów Zjednoczonych. Po zaledwie kilku przypadkach śmiertelnych spowodowanych przez koronawirusa w całych Stanach Zjednoczonych i niezbyt dużej ilości zachorowań. No jakieś tam auta jeżdżą, widzieliśmy tam, jak już kogoś widzimy na ulicy, to są to przeważnie osoby, które niosą siatki z zakupami. Nie dzieje się kompletnie nic. Jakby była, nie wiem, czwarta, piąta rano. Nawet myślę, że o czwartej, piątej rano tutaj jest więcej. Tam idą jakieś dwie panie. W końcu mamy jakichś tubylców. O, jadą auta. I zobaczmy tak z ciekawości, jak wygląda tutaj ulica. Zobaczcie. Ulice są puściutkie. Puściutkie. Aż nie chce się wierzyć. O, jakiś rowerzysta. Eee, w ogóle wczoraj podjęto decyzję, zamknięto wszystkie też kina, szkoły. Nie ma żadnych zgromadzeń publicznych. Nawet nie możemy iść do muzeum. Tutaj w Waszyngtonie jest fajne muzeum, takie kosmiczne. Tu widać, pani jest w pracy jakaś. Ale pandemia zrobiła swoje. Resident Evil normalnie giera. Walking Dead, dokładnie. O, i tam widać jakaś większa krzyżówka.
No nie wierzę po prostu. Nie wierzę. Czuję się, jakbym był w jakimś mieście, które ma, nie wiem, z tysiąc mieszkańców.
Przyjemnie się zwiedza, nie ma tłumów.
Dokładnie. No dobrze, bo tak wszędzie zawsze te tłumy było widać. O, kolejna osoba. No nie, no to jest aż nie do wiary. Nie do wiary. Czyli Amerykanie, tak jak Polacy, chwali im się to, podeszli poważnie do tematu. No zobaczcie, tu nie ma praktycznie ludzi. Tam gdzieś w oddali widzę jakąś osobę idzie. Tak to ludzie w samochodach. No po prostu niesamowite. Nikogo. Giera, tam jest ten, gdzieś tam później ten skwer będziemy mieli z tych. To, ten, co był tam na mapce. Przejdę się z wami jeszcze kawałek, żebyście zobaczyli, jak wygląda stolica Waszyngtonu w okresie pandemii. Tutaj jakiś pan sobie idzie. Po jego stroju widać, że należy do osób bezdomnych. Tam jakiś gościu, proszę, znowu. No ale pustucha. Po prostu pustucha. Dobra, nie będę wam już dalej nawijał. Dzięki, jeżeli obejrzeliście do końca, jeżeli wam się podobało. I do zobaczenia na następnym filmiku. O, jest rowerzysta i ten facet, co wam wcześniej pokazywałem. Tu się ktoś pokazał, no ale jak na centrum stolicy i widzicie, no wszystko pozamykane. Wszystko absolutnie zamknięte. Dużo knajp, które mijaliśmy po drodze, to też było pozamykanych, także koronawirus. Dobra, serdecznie pozdrawiam ze stolicy Stanów Zjednoczonych. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, na razie.